Dobry kochani, dzień dobry. Słuchajcie, kto nie ma planów na przyszły czwartek, piątek, sobota, niedziela, to zapraszamy do nas, a ja Wam chcę pokazać, co nasi goście, bo ja zrobiłam wywiad specjalnie dla Was, opinie naszych gości. Proszę, posłuchajcie, co mają do powiedzenia. Jest pierwsza pani, ja zapytam się, czy warto było do nas przyjechać na ten pakiet, e, który był od czwartku do dzisiaj.
Tak, dzień dobry. Myśmy przyjechali z Niemiec, dwie pary. Przyjechaliśmy w czwartek, wracamy w niedzielę i nam się bardzo podobało. Ja już powiedziałam e, pani mamie, że ja będę robić propagandę w Niemczech, dobrą propagandę, e, taką przez
Tak.
Pozytywną.
pozytywną propagandę, to się nazywa, że, że jest bardzo miło i na pewno jeszcze więcej gości e, Ewelinka się e, dostanie z Niemiec. Ale bardzo, bo a jedzenie
Dziękuję bardzo. Na jedzeni, tak?
Pycha.
pycha, pycha.
Najedzeni, wystarczająco pyszne, wszystko było pyszne.
I bardzo, bardzo czyściutko.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
I bardzo miła atmosfera.
Tak, rodzinna.
O, także tak, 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 my się staramy.
Tak.
Także kochani, zapraszamy Was do nas. <laughs>
Polecamy.
Pa!
Także kochani, jak nie macie planów, e, zobaczcie, jaka będzie pogoda. Zrobiłam sobie screena dla Was z, na pogodę na przyszły tydzień. Także jak nie macie, e, słuchajcie, planów, to zapraszamy nad morze, do Mielna, odpocząć. Ja Wam będę gotowała, a Wy sobie odpoczywacie. O, piękna fryzura. <laughs> No, em, zapraszam.